Cześć, witam Was. Z tej strony znów TheNagrel, Guild Wars 2, Jumping Puzzle kolejne. Przenosimy się na mapę Dredgehaunt Cliffs. Najlepiej i najbliżej można by było do Tribulation Waypoint, ale ja wybrałem Sorrow's Embrace Waypoint. Zajmiemy się dzisiaj dotarciem do tej tutaj właśnie wisty i Jumping Puzzle. Najlepiej tą drogą, którą rozrysowałem. <clears throat> Ja już zrobiłem tego achievementa podczas ekspienia mojego Warriora, ale dzisiaj chciałbym wam to jakoś przygotować, żebyście mieli filmik. To jest ten achievement, Tribulation Rift Scaffolding. Dobra, zaczniemy. Nie tędy, nie tędy, okej. Dobra, od razu muszę wam powiedzieć, tutaj non-stop się coś dzieje, ktoś non-stop strzela, jest dużo mobów. Na samym początku na pewno ktoś nam będzie starał się przeszkadzać. Jak widzicie, już jakiś czempion mi się tutaj załączył, ale my ich postaramy się ominąć. Okej. Pojedyncze mobki to jest jeszcze nic, jak widzicie, no non-stop jakiś ogień, coś tutaj, ktoś <clears throat> przepraszam, atakuje. Okej. Trzeba dużo cierpliwości do tego achievementu, bo jakby to powiedzieć, naprawdę nie jest to zbyt lekki jumping puzzle, ale to nie jest też ten najtrudniejszy. Trzeba się odpowiednio uzbroić w cierpliwość. Jest naprawdę dużo skakania, ale myślę, że poradzimy sobie. Ja już dość dawno tego achievementu akurat nie robiłem, ale jak na razie idzie mi bardzo dobrze. Ale mały, mały błąd i naprawdę można się tutaj ostro, ale ostro przejechać. No, ale jak na razie idzie mi wspaniale. Zobaczmy sobie może jakieś widoczki. Naprawdę fajnie się to prezentuje. Ja nadal będę powtarzał, że no Guild Wars 2 wspaniale wygląda. O, jak widzicie, troszkę się zagapiłem i od razu spadłem. Dobra, lecimy dalej. O, widzicie, tam już jest ta wista. Trzeba się do niej jakoś tam dostać. Zaraz pokażemy to. Dobra, chyba tutaj. Na tą kładkę musimy się dostać przez tą belkę właśnie. O, jaki piękny księżyc. Tak, tutaj. Dobra. Teraz będzie najgorszy chyba moment, tak. Oj, spadłem. Ale gdzie? Aha, dobra.
Dobra. Tego momentu strasznie, ale to strasznie nie lubię. O. Ale jak na razie idzie mi dobrze. <clears throat> Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Mam nadzieję, że uda mi się wszystko za pierwszym razem zrobić ładnie. Teraz musimy ostrożnie spaść na tą kładkę. O, właśnie tak. Teraz najlepiej obrać sobie jakiś właśnie cel, gdzie by tutaj skoczyć. Dobra. Mam nadzieję, że dolecę. O, właśnie, doleciałem. Wspaniale. Teraz już jest ostatnia prosta. Naprawdę, ostatnia prosta. I będziemy na miejscu. Jeszcze tylko weteran do zabicia i możemy zbierać nagrody nasze. Jeszcze go postaram się zabić. Jest, o. I poczwara. Jest i on. Jak widzicie, nie jest to aż takie trudne w zrobieniu. O, już jest. Nawet sam weteran. No fakt faktem, ja mam już troszkę wbity level. Mam dobry sprzęt, więc idzie mi lżej, ale jeżeli ktoś będzie chciał to zrobić podczas ekspienia, naprawdę jest się z czym męczyć. O, ty poczwaro, giń. Jeszcze tylko ten. Jak widzicie, nie jest aż to tak łatwe. Jednak muszę używać skilla leczącego. I potwór ubity. O, przy okazji zdobyliśmy jakiegoś, zaliczyliśmy jakiś quest. O, jak miło, dostałem nawet rare itema. Na 75 level. Tu jest jeszcze oczywiście Vista. I jak mówiłem już, to jest ten achievement. Tribulation Rift Scaffolding. I jeszcze Vistę możemy oczywiście sobie ją zaliczyć. <clears throat> Pięknie się to wszystko ładnie prezentuje.
Zawsze uwielbiam sobie oglądać to. Wisty. No nie było łatwo, ale daliśmy radę. Powtarzam, robiłem to już drugi raz, więc naprawdę wyszło mi dobrze. Dobra. To było na tyle chyba, tak? Dobrze, to na razie. Miłego oglądania życzę. Hej!